Yy, rzecz z kropką.
O!
A.
Ż, O, Y, C.
Życiowy.
Nie ma A.
Życiowa. Sytuacja.
Mm.
Sytuacja życiowa.
F.
L.
D.
K. F D?
Flaki.
Nie, F D?
Ty powiedziałeś L,
D nie masz.
O!
tak?
L, no.
Ja powiedziałem D.
F D L K.
F, D, L, K.
F D L K.
Może być E zamiast L?
Nie.
Nie.
F D L K, tak? Kuźwa, nie mamy żadnej samogłoski. To jest do dupy.
K.
Fotomodelka?
No pasuje.
Pasuje, no.
Ja p...
<laughs> Ja pierniczę.
Fotomodel.
Ej.
R.
Z.
O.
K.
Rzekomy.
Nie ma O.
Jest.
Rzekoma.
A, je,
Rze
Rzekomy.
aha, jest, sorry,
rzekoma.
Jest, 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 jest.
jest O.
Serio, rzekoma.
Ajajajajaj.
J.
Z.
Y.
S.
Jerozolima. Nie ma S.
Nie ma.
Nie ma Y.
Nie ma ani Y, ani S.
Z, Y?
J, Z, Y, S.
Powiedz.
Syzyfowa.
Nie ma J.
Nie, J nie ma. Szukają?
Miołek już coś! Niedobrze, no dobrze, Miołek.
Szukają, nie ma Y. Szukają.
Szukający!
No dobrze, bardzo,
Kurwa.
Szykana.
w ogóle bardzo łatwe słowo szyja.
Szukający!
No
Szukają...
Ten, ten, ten to wygrywa tylko dopowiadając końcówki.
szy właśnie, no.
Szukający.
No kurde.
P.
C.
A.
F.
C P F A?
Pacyfista?
Ja chciałem Pacyfik w tym momencie.
Pacyfista, dobrze.
No, pacyfista.
Ja chciałem Pacyfik w tym, ale brakuje tam coś?
Też by pasowało.
W tym momencie chciałem Pacyfik i myślałem, co ja powiedziałem, bo nie pamiętałem.
<laughs> Szybszy!